Siema, Manchester United pokonuje Leicester na wyjeździe 3-0, więc czas sobie o tym meczu oczywiście pogadać. Oczywiście, zanim zaczniemy, przypomnę o tym, co jest w opisie. Instagram, grupa na fejsie, także mój Twitter. Kurczę, zacząłem intro tak, jakby to był kanał Piłkarzyki. W każdym razie i tak zapraszam do opisu, bo tam linki związane z moimi socialami. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji, jeżeli macie taką ochotę. I na wstępie również dziękuję wszystkim za pozytywne komentarze pod wczorajszym Q&A. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to zachęcam, żeby obejrzeć, bo wydaje mi się, że wyszło całkiem fajnie. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, pod wczorajszym Q&A ja powiedziałem, że następne Q&A będzie, jak pod tamtym filmem będzie 1000 łapek w górę. Ja zapomniałem, że to jest mój kanał, a nie Quizersi. <laughs> Na Quizersach 1000 łapek jest w zasięgu, więc no... Jak będzie trochę mniej, to nie będę jakoś mocno walczył o te 1000 i koniec końców machnę to drugie Q&A, bo dużo pytań zostało, za co też oczywiście Wam dziękuję. Moi drodzy, po tym meczu mam wrażenie, że chyba zbyt wiele do powiedzenia nie ma. Jakieś takie pierwsze wnioski mam, więc tym bardziej będę chciał oczywiście jak zwykle treściwo sobie pogadać, treściwie przekazać moje myśli na temat tego spotkania. Nagrywam na gorąco zaraz po ostatnim gwizdku. I jakby ktoś chciał usłyszeć jakieś szersze spostrzeżenia lub też po prostu dyskusję z Adamem na temat tego meczu, to oczywiście zapraszam dzisiaj na pogadankę piłkarzykową, która zapewne wleci między 18 a 19. Bo wiecie, zawsze na następny dzień się łatwiej o danym meczu rozmawia, kiedy już powiedzmy się pewne kwestie przetrawiło, jak też doszły pewne informacje do nas, bo na ten moment czekamy oczywiście na, przepraszam, czekamy na informacje odnośnie kontuzji Aidena Heavena. To jest największy minus związany z tym meczem. Powiem Wam szczerze, troszeczkę próbowałem szukać na Twitterze odpowiedzi, co tam się podziało, jakichś screenów, czy też filmów w związku z tym, co tam się podziało. Strasznie słabo to widziałem. Jakiegoś jednego screena widziałem, gdzie mam wrażenie, jakby tam chyba doszło nawet do złamania, ale nie chcę krakać. Odpukam w niemalowane, nie wiem, czy było słychać, ale odpukałem w parkiet. Sorry za ten nieporządek na stole za mną. Było widać, czy nie? Dobra, nieważne. <laughs> W każdym razie trzymamy kciuki za Heavena. Chłop naprawdę w tym meczu do momentu zejścia wyglądał, no nie powiem, że jak gracz meczu, ale był w top 3 chyba najlepiej grających zawodników w tym meczu. Spokój, z piłką przy nodze, rozgrywanie, może nie jakieś spektakularne jak Martinez to potrafi robić, Ale naprawdę było czuć, że chłop potrafi się obsługiwać piłką. Do tego kilka istotnych bloków, interwencji, naprawdę dobry mecz w jego wykonaniu. Sama ta interwencja, kiedy odniósł kontuzję, była naprawdę według mnie dobra, jeżeli to dobrze w tym momencie pamiętam. Słuchajcie, ogólnie to mam wrażenie na podstawie tych ostatnich 3 meczów, że to już nie jest takie United, które wylosuje się albo takie, albo takie, albo takie. Pewien konstans w tych występach ostatnio jest. Taka stałość. Takie występy w większości zawodników na poziomie 6, 6,5. No i pojedynczy zawodnicy grający troszeczkę lepiej, którzy wyciągają pozytywne rezultaty. Takie mam wrażenie, bo w tym meczu, powiem wam szczerze, nie wiem, czy kogoś tak naprawdę bardzo bym wytknął palcem z naprawdę słabe spotkanie. Na siłę jakbym miał szukać, to chyba dwóch zawodników mi się tak rzuca i tutaj przede wszystkim chciałbym wskazać Eriksena. Kurde, powiem wam szczerze, na Manchester Evening News on dostał 7. Ja myślę, czy ty przypadkiem Lakhers się tam gdzieś znowu nie odkleiłeś minimalnie? Bo ja powiem wam szczerze, że ten Eriksen nie dawał w ogóle jakichkolwiek pomysłów na rozegranie. No, dużo strat, głupich zagrań. No to jedno zagranie z uderzeniem w słupek było faktycznie do pochwalenia, bo to było sprytne, ale poza tym mam wrażenie, że Eriksen nie miał nic do zaoferowania w tym meczu. Lindelof, no nie jestem fanem, dajcie wyznać, bo nie jestem po prostu obiektywny co do tego zawodnika. Nie jestem też fanem Diogo Dalota, a powiem wam szczerze, że jedyne, do czego bym się przyczepił po tym meczu, to do tego jednego zagrania, gdzie mógł przyjmować piłkę, a on zgrywał głową prosto pod nogę zawodnika Leicester i ruszyła kontra drużyny Lisów. Jeżeli miałbym jeszcze szukać jakichś negatywów, to chyba w tym, że w starciu z drużyną ze strefy spadkowej, która jest absolutnie nijaka, bo to Leicester jest strasznie nijakie. Oczekiwałbym chyba stworzenia troszeczkę większej liczby sytuacji pod bramką. Aczkolwiek nie wiem, czy teraz się troszeczkę na siłę nie czepiam tego, co widzieliśmy. Generalnie mecz taki, wiecie, no nijaki. Pod kontrolą United, trzymaliśmy to Leicester na dystans. Bardzo podobnie to wyglądało jak w tym pucharze ostatnim, gdzie wygraliśmy po golu ze spalonego Maguire'a. To Leicester naprawdę było żadne. Chyba najgroźniejszą sytuacją była chyba ta szansa, kiedy to Vardy podawał Buonanotte na pustą bramkę, no i De Ligt genialnie zainterweniował. Naprawdę, kurczę, powiem szczerze, że no Spadkowicz Jak się patrzy, no, drużyna Ruda nie przekonuje niczym. Tam nie było praktycznie żadnego takiego sensownego zagrożenia gry do przodu, chęci wywalczenia jakichkolwiek korzyści punktowych w tym meczu ze strony Leicester, nie? No ale o tym sobie pogadamy tu na piłkarzykach, bo my tu oczywiście gadamy o United, więc to United też nie musiało się jakoś bardzo wysilać z tyłu. Kilka interwencji oczywiście zawodników United było potrzebnych. No Heavena już pochwaliłem, De Ligta też. Mazraoui mam wrażenie, że chyba jak już przeszedł do trójki, to no, po prostu wtopił się w dobre tło, tak bym to ujął, bo nic nie zawalił, też nic dobrego nie zrobił. O tym Dalocie chyba nie dokończyłem. Troszkę dzisiaj chaotycznie, przepraszam was za to. Wiecie, że... A, tak, no nie, powiedziałem o tym Dalocie jednak, że była ta jedna kontra po jego zagraniu, ale poza tym, no mówię wam, no jest taki jakiś konstans w występie całej drużyny, po prostu. Nawet ten Dalot ostatnio, ja tak przynajmniej uważam, że nie dostarcza jakichś takich argumentów na swoją niekorzyść. Nawet asystę zaliczył przecież w tym meczu, więc do pochwalenia. Jakie jeszcze są korzyści z tego meczu? No, przede wszystkim brawo dla Amasa, dla Harry'ego Amasa za debiut. Super, w urodziny, też fajny prezent ze strony Amorima. Fajnie się pokazał w jednej akcji, gdzie ruszył tak dość przebojowo, ale poza tym, kurczę, nie wiem, czy jesteśmy w stanie powiedzieć coś naprawdę konkretnego o ludziach, którzy weszli z ławki, bo Chido Obi dostał chyba szóstkę na Manchester Evening News. Ja nie wiem, za co miałby tą szóstkę dostać. Amas dostał chyba siódemkę. Trochę chyba na wyrost te oceny mam wrażenie po tym meczu. Jak już to takie szóstkowe, piątkowe, bo nic nie wnieśli chłopaki. Zirkzee mi się podobał, ale też kurde, no mocno, mocno typ ekonomiczny mam wrażenie, że w tym meczu został włączony przez ekipę Rubena. Aha, no i co jest najważniejsze, słuchajcie, czy to jest największy pozytyw z uwagi na ten mecz, że Rasmus strzelił bramkę? Można by tak podejrzewać, można by tak na to spojrzeć. Brawo dla Rasmusa, strzelił ze swojej słabszej nogi, prawa, dobrze to ułożył, miał nawet troszeczkę dużo czasu, bym powiedział, jakby miał się czepiać, ale koniec końców trzeba też Duńczyka pochwalić i zganić. Wybaczcie, ale nie jestem fanem tej cieszynki.
Człowieku, to jest nie dość, że cringe'owe jak nie powiem co. To mrozi bardziej niż intra na piłkarzykach, no. Ja pierdzielę. No. Jeszcze jakbyś strzelał bramki co mecz, ale ty żeś miał, chłopie, ile? 20 meczów bez bramki? I ty... Ach. O Jezu. O Jezu. Normalnie ta się zachowuje jak ta płaczka z 1670. Jak oglądaliście, to pewnie wiecie, o co chodzi. No po prostu... Pff, ale dobra. Brawo HOJLUND, żeś to strzelił. A dobra, bo już przedłużyłem gadkę na temat tego meczu. Po kolei lećmy tylko o wszystkich zawodnikach. Onana, co miał zrobić, to zrobił dobry mecz w jego wykonaniu. Cała linia defensywna omówiona. Wahadła również. Collyer mi się podobał po wejściu. Konkrety dostarczał. Za wiele błędów tam nie widziałem. Może 2-3 takie bardziej bojaźliwe zagrania do tyłu, ale poza tym naprawdę nawet na tym <clears throat> wahadle się odnajdywał. Widać, taki jest taki, powiedzmy, mańkuniański Marcos Llorente. Czyli wiecie, gość wam zagra w miarę wszędzie. Tak może by na ten moment powiedział i się odnajdzie, bo taki, wiecie, nadrabia po prostu charakterem i walką. Ale to jest na podstawie takich, wiecie, obserwacji, a nie jakichś statystyk i tak dalej. Brakowało mi kreacji w środku pola. A kiedy masz Ugarte i Eriksena w takiej dyspozycji jak dzisiejszy, to próżno było tego szukać. Ale ogólnie Ugarte w tym, co miał robić, jeżeli chodzi o destrukcję, to bardzo dobry występ. Ta jedna asekuracja, gdzie chyba Dakę zablokował, albo Ndidiego, nie, Ndidiego, tak. Ludzie złoci, no brawo. Świetna, świetna interwencja. O Eriksenie pogadaliśmy, o Dalocie pogadaliśmy. Bruno, nie można się nachwalić, naprawdę. Genialna gra w jego wykonaniu ostatnio. Fantastyczne zawody, kapitan, lider. Zamknął pięknie twarz Royowi Keane'owi. Genialny występ. I chyba tyle, słuchajcie, o tym meczu. Chyba tyle. Jak będę chciał coś więcej przekazać, to zrobię to na piłkarzykach. Póki co ja nie przedłużam, nie marnuję waszego czasu. Miłej reszty tygodnia, poniedziałku. Nieważne kiedy to oglądacie. Życzę wam dobrej reszty dnia. Hej!